Mimo wszystko to nasza chałupa już się całkiem nieźle prezentuje, jak się tak popatrzeć z daleka, jest całkiem duża nawet. Jakby tak popatrzeć z daleka, to bym nawet powiedział, gdyby tej ścieżki zdrowia i betonu wokół nie było, to bym powiedział, że wygląda faktycznie jak jakiś dom. Tylko przydałoby się trochę więcej okien, ale no niestety okien tutaj nie porobimy, bo nie mamy za bardzo jak tych okien porobić, więc no musi coś takiego wystarczyć, ale i tak to wygląda bardzo <laughs> ładnie, i akurat drzewa wyrosły. Ale moi drodzy, ja się z wami witam dzisiaj w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die. I tak, dzisiaj byśmy sobie chcieli, mam taki ciekawy projekt, widziałem na internecie, czekajcie, nie mogę wyjść, a F7, dobra, teraz mogę wyjść. Widziałem na internecie taką ciekawą rzecz, chłop sobie zbudował wieżyczki wokół i one wyglądały bardzo ładnie, więc nie wiem, czy to będzie ściąganie wciąż, jak się przyznam, że faktycznie coś takiego widziałem w internecie, chyba wciąż. Ale sobie coś takiego dzisiaj zrobiłem, bo jestem chamskim ściągaczem. Więc tak, odłóżmy sobie te rzeczy. Przy okazji byłem teraz na wyprawie i znalazłem aż dwie pakiety wieżyczek ze strzelbami. Okej, czyli w jednym są po dwie. To nieźle. Bo to wciąż jest bardzo dużo tych materiałów, więc bardzo fajno. Aha, tu jest pełno. Dobra, to teraz jeszcze tutaj. Przy okazji jeszcze znalazłem dwie M60 na szóstym poziomie, więc bardzo fajnie. To sobie odłóżmy. I tak, ja bym chciał to sobie zbudować z betonu na pewno, bo jakbyśmy to z drewna zbudowali, to to by sensu nie miało, to by się rozleciało. Chciałbym też trochę swojego pomysłu dodać. Weźmy tego trochę więcej. Więc bierę farbę. Teraz tak, odłóżmy te rzeczy. Zostawmy sobie tylko karabin i weźmy jeszcze Augera to. Na pewno to też weźmy. Nie, to. I musimy jeszcze wziąć jakieś materiały. Tak, wiem, że Joel zaraz zamykasz. Ja to wiem bardzo dobrze. Jakąś stal. Przy okazji, tutaj jak widzicie kolejna partia bloków betonu się robi. Tutaj te wieżyczki już się wyprodukowały. Produkuję też, już się chyba to, tak, już się to wyprodukowało dawno. Ulepszyłem całą ścieżkę zdrowia do stali i usunąłem to, bo to jest niepotrzebne, bo tutaj było niepotrzebne. Ale tak, ja bym chciał sobie zaszarpnąć z tego tutaj, z tej wieżyczki, która jest tutaj właśnie. Tylko sobie to podzielmy. Ok. I te, o! O! No, ciekawe. Co to jest za blok?
A, to jest taki blok. A jak ja bym chciał, jak to się nazywa? To jest... Nie widzę tutaj nigdzie. To jest słup, 3 strony. Zobaczmy. 3 strony. A jakbyśmy słup po prostu wpisali? Może filar? Nie, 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 to nie było filar, to zapominam zawsze. To się nazywało kolumna, kolumna, o, kolumna. I czy będzie kolumna, która będzie tak wyglądać? No tak niezbyt jest. Nie widzę tutaj żadnej takiej kolumny. No właśnie. Nie, bo takiej podpory byśmy tutaj nie postawili, bo jak widzicie, problem by z tym był. No, to brzydko wyglądało. Ciekawe, że te drzewa znikają, jak pod jakimś kątem patrzę, widzicie? Ciekawy bek. A to już było w poprzedniej alfie, z tego co pamiętam. No ale dobra, to mi trochę rujnuje moje plany, bo musimy niestety taką sobie wieżyczkę zrobić. Tak, jak ona tutaj wygląda? Tutaj jest jeden blok. Dobra, to wiem mniej więcej. Spróbuję to sobie tutaj otworzyć jakoś. Oczywiście to nie będzie zaraz przy naszej bazie, bo jakby było zaraz przy naszej bazie, to zombie by to zmasakrowały w sekundę. Teraz szybko te rośliny rosną, zauważyłem. Dobra, jakoś tutaj. Taka mała ta wieżyczka, czekajcie. A faktycznie się większa wydawała, no ale dobra, niechaj będzie. Ale chłopie, ty strasznie dużo jesz normalnie. W 2 dni zjadł 7 potrawek z mięsem. Aż to dlatego, że dużo wysiłku mam na tych wyprawach <laughs> zarobkowych. Nie wiem, czy można to tak nazwać. O nie, źle postawiłem. Ajajajajaj. Czyli to tak ma być. Okej, no bardzo to jest małe, szczerze mówiąc. Ale niechaj będzie. Wydawało mi się, że większe jest. Ale no, niechaj będzie. Okej, i siup. Teraz tak. Okej.
Siup. No, powiem szczerze, że jak na razie to faktycznie wygląda nie najgorzej taka wieżyczka. Ale się jeszcze tak przekonamy. Tu bym zbudował kolejną tę podporę. Czy tam zwał jak zwał. Okej. I tutaj już by było ostatnie, myślę. Chociaż... Nie, dobra, już ostatnie niech to będzie. I tak, jak ja tutaj skopiuję obrót. O, właśnie, o to mi chodziło. Dronie, nie zasłaniaj mi. Kurde, głupi dron mi będzie zasłaniać, no.
Ready for duty. I'll get it done.
Zostań tutaj. Tutaj już jest. Okej, i tu. No. Całkiem nieźle. Teraz coś takiego zrobimy. Czekajcie, co to jest? Materiały. Że co? Mogę wybrać materiały? Zaraz to przetestujemy. O nie! I trzeba to teraz zniszczyć. Kurde, to jest wkurzające, szczerze mówiąc. To snapowanie trochę jest słabo zrobione. Ale mówi się trudno. No i dobra, mamy teraz coś takiego. Tylko tak teraz zwróciłem uwagę, że przydałoby się... A w sumie nie, może tak stać nawet. Tak, beton. Ja bym chciał drabinę. Tylko może nie w podstawie. Drabina okrągła. Niech będzie kwadratowa. Bo po niej można wchodzić tak. To jest ciekawe. Że można sobie taką drabinę zrobić. I tak, zobaczmy, o co chodzi z tymi materiałami. Aha, czyli można to od razu z czegoś zbudować. To ciekawe. <laughs> Z tego sobie zbudujemy. Nie, dajcie mi tutaj zwykły beton. Na razie będziemy z niego właśnie budować. I tak. Czekajcie, musimy tutaj zrobić coś takiego. Okej. Już teraz mogę normalnie to wyszukiwać. Chyba nie. Ale tak. Zobaczmy, to będzie pewnie w kwadratowych jakiś taki fajny blok.
Szukam czegoś takiego, tylko... Nie, no. Naprawdę, musicie teraz tutaj do mnie przychodzić. A ja nie chcę tego uszkodzić, kurde. Idźcie stąd. I tak tutaj nic nie zrobicie. No nie wierzę po prostu. Jeszcze Becky, jeszcze wstajesz? Ja tutaj, no widzicie, no człowiek chce tutaj popracować i mu nie dadzą. W sumie to czegoś takiego mogliśmy użyć, nie? Ale już się trudno mówi. Aha. Szukam czegoś takiego, tylko żeby to była 1/4. O właśnie, czegoś takiego. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej, może być. To wygląda całkiem nieźle. I teraz byśmy sobie znaleźli połówkę. Nie, to jest 3/4. A my potrzebujemy pół. O. Kopij obrót. No i mamy. Teraz tak, drabina. Ja bym tutaj sobie teraz znalazł w klinie. O, właśnie taką rampę. Tylko tak, kopij obrót. I cyk. Cholera, nie takie w sumie. To musi być inny klin. Bo to będzie teraz bardzo brzydko wyglądać. Bo zaraz wam pokażę, jak ten klin teraz wygląda. On wygląda okropnie. Patrzcie, ten klin tak wygląda, on jest okropny. Bo my potrzebujemy klinu. O, taki. Zobaczmy. O, właśnie takiego klinu potrzebujemy. Teraz on się elegancko tutaj nam dopasuje. Widzę, że nawet śnieg zaczął padać. Nie to co w Polsce u nas. Ok. Bo chodzi o to, że ten klin będzie się elegancko tutaj dopasowywać. I teraz tak. Teraz potrzebujemy takiego samego klinu. To jest klin 60, tak? Tak, to jest klin 60. I zobaczmy, czy to jest ten. Nie, to zły klin wziąłem. Bo widzicie, to się to i tak snapuje. A ja nie chcę, żeby to się tak snapowało. Potrzebujemy takiego klinu, tylko otwartego. Więc wpiszmy sobie klin 60.
Naprawdę to są wszystko... To jest chyba ten. Chyba. Chyba to jest słowo klucz. Tak, to jest ten klin. Elegancko. Teraz to się stopuje tutaj. Tutaj. I tutaj. I zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądać ten klin. No, wygląda całkiem nieźle, już musicie przyznać. Oczywiście to wszystko później pomalujemy, nie? Bo obecnie to wygląda jak kupa, a nie jak budowla. Tylko tak, teraz jeszcze byśmy tutaj sobie zrobili. No właśnie, co byśmy sobie zrobili? Może kolumnę 0,5 metra? Bo tutaj bym sobie postawił worki z piaskiem. Bo ładnie by tutaj, myślę, się dopasowały, nie? Betonu mamy dużo, więc jakoś nie będzie mi szkoda, jak zmarnujemy parę bloków. Zróbmy to. Tu jest... Tu nie ma... The fuck? Co tu się stało? O, chyba przebił nam się tutaj zombie. Załatajmy to może. Copy shape. Okej, teraz tutaj skopiujmy. To już wiem, skąd się wziął ten zombie kiedyś na dole. Ja tutaj cały czas nie zauważyłem, bo ja tutaj nie schodziłem w ogóle przez ten czas. No to kurczę, nieźle. O te worki z piaskiem mi chodzi. I tak, jakieś jeszcze bloki dekoracyjne, które byśmy tam mogli dać? Chyba tak niezbyt. Głośnik ewentualnie byśmy sobie mogli wziąć. Nie głupi pomysł. Jakieś azalie? Raczej nie. Kanapę sobie tam weźmiemy. O, te krzesła z koszar. Tu tam stare krzesła możemy sobie wziąć. I co jeszcze byśmy sobie mogli wziąć? Chyba nic już tutaj nie ma takiego ciekawego. No, kwiatek doniczkowy to nie jest jakieś dobre miejsce na coś takiego. Dobra, nie, wiecie co, te 50 brzydko wyglądają. Tak więc zobaczmy, jak to jest tutaj zrobione. Aha, to jest tak zrobione w taki sposób. A zobaczmy, czego oni tutaj użyli. Oni tutaj użyli zwykłych słupków, ale to też nie wygląda najlepiej, te zwykłe słupki. Aha, i to są do boku wyrównane. A, dronie, weź już tutaj wróć do nas.
All systems go as you wish.
Czyli tak, to wygląda okropnie, więc tego tutaj nie będzie. Normalnie kuchenne rewolucje tutaj sobie robimy, tylko bez kuchni. Dobra, to zobaczmy. Kolumna.
No na pewno nie 25 tysięcznych bloku. 0,05 też niezbyt. Pół metra też. A 0,375 metra? Pół metra, o, pół metra róg. A jakby było coś mniejszego niż... No właśnie, to 0,375 metra był całkiem niezły, no bo... Nie no. Chociaż... A, niech będzie. Najwyżej to usuniemy, nie? Bo chodzi o to, że tutaj będzie dach. Jeszcze. Potrzebujemy do tego jakiejś małej kolumny. Bo wiecie, ja mam gust estetyczny, mam dosyć słaby. Więc ja też za bardzo nie będę wiedzieć, jak to będzie wyglądać bez dokładniejszego przyjrzenia się. Chyba że mam pomysł, jak to zrobić, tylko to weźmiemy do siebie. Bo czekajcie, najpierw przetestujmy. To chyba nie będzie, ale ja wiem, które będzie mogło być. Gdzieś tutaj były takie fajne worki z piaskiem. Nie wiem, ten, nie, ten róg długi na pewno nie. Kurczę, chyba usunęli ten fajny róg. No, mówi się trudno. Zniszczmy to w takim razie. No, nie mam wyboru, musimy zrobić coś takiego. I tutaj teraz sobie właśnie zrobimy te worki z piaskiem. Tylko jakby były wyrównane do końca, to by było miłość i radość normalnie. Ale obecnie musimy się czymś takim zaszczycić. Jakie to jest brzydkie, o Boże. Tak nie może być. Więc zrobimy sobie tutaj coś innego. Tylko pozwólcie, że ja sobie z debug mode'a wyciągnę tych więcej worków z piaskiem, bo je można sobie tylko u tradera kupić, a no, to jest trochę słabe, że można je tylko u tradera kupić. Więc ja je sobie właśnie z debug mode'a wyciągnę. O, i zrobimy sobie coś takiego. No, to już wygląda dużo lepiej.
To już wygląda dużo lepiej te worki z piaskiem, jak są w taki sposób zrobione. Teraz sobie możemy jeszcze jakieś dodatki dorobić. Proszę bardzo, jakieś worki z piaskiem, inne tegesy, śmegesy, inne gówna. Nie wiem, tutaj można dorobić. A nie, nie można. Ale można, nie wiem. A, to akurat. Ale tu można by w sumie dodać taki woreczek z piaskiem. Nie. O. Coś właśnie takiego. No i zobaczmy, jak to będzie z daleka wyglądać. Wygląda już lepiej, jak są mniejsze te podstawki. I teraz tak. Może użyjemy tego klinu 60 jeszcze jako dach. Bo zobaczmy, takiego dachu jako tako nie ma. No jest daszek, ale tak niezbyt, więc ja myślę, że my sobie użyjemy klinu. Klin. Tego klinu użyjemy. Tutaj 60. 60 tutaj będą najlepsze, myślę. Tylko gdzie był ten klin 60? Ciężko jest go znaleźć, szczerze mówiąc. Bo już żem zapomniał, gdzie on jest. O. Dobra, teraz tu. I tutaj sobie damy sześcian, jedna, druga tylko. No właśnie, no właśnie. A jakbyśmy sobie tutaj wpisali clean 60. Wiem, jaki to może być. Clean 60. O, właśnie taki. Właśnie taki. Kurde, normalnie to bym na taki pomysł nie wpadł. I tutaj zwykły clean 60, nie. To będzie taki? Tak, to będzie taki. Teraz tutaj piramidka. Clean 60 róg, nie. Piramida. Tylko jeszcze potrzebujemy zwykłego bloku. Siup. I tutaj będzie ta piramida. No jakie to jest piękne, <laughs> moi drodzy. Pierwszy raz mi coś takiego wyszło. Jeszcze to pokolorujmy. Tylko czy ja znajdę coś takiego? Coś sobie na dach się nadało. No daszek. Tablica, zobaczmy. Nawet nieźle, ale na pewno coś lepszego znajdziemy. Granit biurkowy nie. A gips? Nie. Chociaż, zobaczmy nawet.
Nie, no, nie. Znajdziemy coś lepszego. Dywan. O! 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 Myślę, że daszek zielony sobie wybierzmy. O, no i teraz to ja rozumiem normalnie. Siup, siup. O, no i proszę. No i proszę bardzo. I tak, to sobie myślę pomalujemy na jaki kolor. Widzę tam wiedźmę. Nadchodzi. Wydarła się? Nie, uf. No co pomalujemy to? Tutaj myślę, że zwykłe deski będą chyba najlepszym pomysłem. Tak? Coś takiego? Myślę. Chociaż nie, nie, takie deski będą brzydkie. Sliding? Nie. A może dąb? Albo to jest Azeria dąb. Zwykły dąb. O, ten dąb nawet wygląda ładnie dosyć. Więc sobie tak tutaj pomalujmy to. Albo może zwykłe drewno. Gdzie to jest zwykłe drewno? Drewno stare? O, coś takiego myślę, że będzie nie najgorszym pomysłem. I tak pomalujemy tej całą resztę, myślę. Tylko tak, siup, siup. Siup. Teraz swoją drogą fajną opcję dodali, że można pomalować od razu cały blok, tylko chwila. A, bo pewnie muszę to wybrać, tak, muszę wybrać to. Ale w każdym razie, chyba już wam to pokazywałem zresztą, nie? Wybieramy sobie tutaj na wszystkich stronach. Teraz wystarczy, że sobie weźmiemy wałeczek i od razu nam, jak tutaj widzicie, maluje po wszystkich stronach. Dosyć praktyczne. Będę musiał jeszcze nad tym popracować, szczerze mówiąc, bo to nie prezentuje się zbyt ładnie. Wiem, co jeszcze możemy dodać. Teraz to już wygląda lepiej, aczkolwiek wciąż mi trochę te filary nie pasują, szczerze mówiąc. Będę je musiał na coś zamienić, ale to jeszcze się będę musiał zastanowić nad tym, ale już to wygląda dużo lepiej. Na fajny pomysł wpadłem z tymi tutaj półblokami. To jest chyba 1/8 bloku. Bardzo one dosyć fajnie wyglądają, przynajmniej według mnie, według mojego gustu. Też to fajnie wygląda. Trochę zgapiliśmy z tego mimo wszystko. O, z tego, ale jednak też dużo swojego dodałem. Więc myślę, że to wygląda całkiem nie najgorzej. Ja sobie jeszcze czasnę screena. I mam nadzieję, że ten ciutkie za długi odcinaczek wam się spodobał, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę w nagrodę <laughs> za to, jak się postarałem. Chociaż nie, no dobra, nie żartujmy. Nie postarałem się, nie wyszło mi po prostu.
To akurat jest fakt, że no dobra, nawet nie wygląda najgorzej, nie? Ale jeszcze będę musiał przy tym popracować, jak znajdę trochę czasu. Bo też mimo wszystko szukałem paru bloków, ale ich nie znalazłem. Więc to był dość duży minus. Bo szukałem ich dość długo, kilka minut. Szukałem nawet jednego bloku. O kurczę, nie pomalujemy tego. Nie, no ale trudno, ja się tym zajmę poza odcinkiem. <laughs> A w międzyczasie ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.